Proszę, powiedz mi, gdzie jesteś, kiedy lecą łzy. Na połamane serce pomoże tak jak ty, a w kółko tylko my, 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 my. Od zawsze jebać psy, na zawsze jebać psy. Proszę, powiedz mi, gdzie jesteś, kiedy lecą łzy. Na połamane serce pomoże tak jak ty, a w kółko tylko my, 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 my. Od zawsze jebać psy, na zawsze jebać psy. Bo ja cię szukam tu po nocach, a tu szukasz mnie po kątach, ej. Bo ja cię szukam tu po nocach, a tu szukasz mnie po kątach, ej. Ale kiedy cię znajdę, odprowadzę cię na chatę, a jutro zabiorę cię na spacer. I zwiedzimy ten świat, ale razem pojedziemy na wakacje i przejdziemy się na plażę. Ej, i pójdziemy na plażę. Bo ty jesteś taka piękna, to pójdźmy na plażę. Nawet o 3:00 w nocy w piżamę. No bo ty jesteś piękna, więc za tobą biegam. I nie mogę przestać, i nie mogę przestać. Proszę, powiedz mi, gdzie jesteś, kiedy lecą łzy. Na połamane serce pomoże tak jak ty, a w kółko tylko my, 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 my. Od zawsze jebać psy, na zawsze jebać psy. Proszę, powiedz mi, gdzie jesteś, kiedy lecą łzy. Na połamane serce pomoże tak jak ty, a w kółko tylko my, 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 my. Od zawsze jebać psy, na zawsze jebać psy. Czasem znikasz mi jak cień, kiedy budzę się sam. Twoje oczy jak ogień, ale serce jak lód mam. Na czerni mówią, żebym odpuścił. Pierdolę to, bo jak nie ty, to już nie wiem, kto ma mi dać to coś. Znowu patrzę w sufit i jointa kręcę w kółko. Twoje słowa jak echo odbijają się jak zawsze. Pamiętam twoje kocham, pamiętam, jak krzyczałaś, a dziś tylko dym i cisza, jakbyś nigdy nie istniała. Jakbyś nigdy nie istniała. Znowu błądzę po blokach, znowu dym leci z ust. Twoje słowa mam w głowie, jakby ktoś bił tam nóż. Nie odbierasz, a ja dzwonię, jakby to coś dało znów. W moim mieście jest ciemno, ale ciemniej bez twych słów. Znowu błądzę jak duch po tych klatkach i dachach. Twoje serce to zamek, ale zgubiłem gdzieś klamkę. A jak pytasz, co u mnie, to jak zawsze nieważne. Ale prawda jest taka, że się sypie po trochu. Moje serce bije do ciebie, a nie do tych wokół. Proszę, powiedz mi, gdzie jesteś, kiedy lecą łzy. Na połamane serce pomoże tak jak ty, a w kółko tylko my, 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 my. Od zawsze jebać psy. Proszę, powiedz mi, gdzie jesteś, kiedy lecą łzy. Na połamane serce pomoże tak jak ty, a w kółko tylko my, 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 my. Od zawsze jebać psy, na zawsze jebać psy. Proszę, powiedz mi, gdzie jesteś, kiedy lecą łzy. Na połamane serce pomoże tak jak ty, a w kółko tylko my, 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 my. Od zawsze jebać psy, na zawsze jebać psy.